Podsumowanie, jak żyć w harmonii duchowej, unikając tych grzechów? Cytat. Odrzućcie więc wszystko, co złe, wszelką nieprawość, obłudę, zazdrość i wszelką obmowę. Jak nowonarodzone niemowlęta pragnijcie duchowego, niesfałszowanego mleka, abyście dzięki niemu wzrastali ku zbawieniu. Pierwszy list świętego Piotra, rozdział drugi, wersety pierwszy i drugi. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Ewangelia według Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, werset czterdziesty pierwszy. Refleksja. Grzechy główne są jak korzenie, z których wyrastają inne złe czyny. Jeśli nie zostaną przezwyciężone, mogą zatruwać serce i prowadzić do coraz większego oddalenia od Boga. Ale Bóg nie zostawia człowieka samego w tej walce. Daje siłę, by rozwijać cnoty, które pomagają pokonać grzech i prowadzą do życia w wolności. Każdego dnia człowiek dokonuje wyborów, czy będzie pielęgnować pokorę zamiast pychy, hojność zamiast chciwości, cierpliwość zamiast gniewu, umiarkowanie zamiast nadmiernych pragnień. Bóg daje łaskę do wzrastania w tych cnotach, ale wymaga także współpracy i wysiłku. Jak unikać grzechów głównych i żyć w harmonii duchowej? Regularnie badać swoje serce i pytać, jakie skłonności mogą prowadzić do złego. Świadomie rozwijać cnoty, które pomagają przezwyciężać pokusy. Modlić się o siłę do walki ze swoimi słabościami. Pamiętać, że Bóg zawsze przebacza i daje nową szansę. Otaczać się ludźmi, którzy inspirują do wzrastania w wierze. Czy w moim życiu są grzechy główne, które wciąż mają nade mną władzę, czy rozwijam cnoty, które pomagają mi wzrastać? Bóg nie oczekuje doskonałości, ale zaprasza do codziennej drogi nawrócenia. Życie w harmonii duchowej nie polega na unikaniu trudności, ale na wyborze dobra, który każdego dnia prowadzi bliżej Niego. Niech to przynosi Ci pokój, Twój przyjaciel pozdrawia.